Szanowni Państwo, warto przyjechać pod Centrum Handlowe Osowa w Gdańsku, gdzie trwają targi Twój Mały Dom do stu dwudziestu metrów kwadratowych. Zobaczcie, co prezentują nasi wystawcy.
My jesteśmy z firmy Fast Home. E, Zapraszamy Was na targi tutaj e, do Gdańska. W naszej ofercie targowej jest stodoła z piętrem o powierzchni zabudowy niecałych trzystu pięciu metrów. E, Metraż wynosi pięćdziesiąt cztery metry kwadratowe. E, Cena to dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy netto. Jeżeli ktoś z Was zdecydowałby się zakupić nasz dom, to e, w gratisie jest e, zabudowa e, kuchenna z, z całym tym e, A G D.
Cześć, z tej strony Castor Domy Drewniane i Europa Campers. Przyjechaliśmy na targi małych domów w Gdańsku z domem mobilnym D I czterdzieści cztery. Przygotowaliśmy również specjalną promocję na prefabrykowany dom Optimo siedemdziesiąt. Tylko i wyłącznie podczas targów cena tego domu wynosi dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset.